Cześć waszej pamięci, żołnierze wyklęci. To hasło, które towarzyszyło obchodom Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Z tej okazji pierwszego marca w Bazylice Świętego Jerzego odbyła się uroczysta msza święta, po której złożono kwiaty pod pomnikiem w hołdzie poległym, pomordowanym i zamęczonym Polakom, obrońcom Ojczyzny tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć. Swoje wiązanki złożyli między innymi przedstawiciele instytucji samorządowych, środowisk kombatanckich, organizacji pozarządowych i ugrupowań politycznych. Dla zainteresowanych przedstawiono też wykład poświęcony tematyce działań żołnierzy niezłomnych po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku.
Wszyscy oni są oskarżeni o to, że w czasie okupacji, będąc członkami Armii Krajowej, współpracowali z wywiadem hitlerowskim w zwalczaniu polskiego demokratycznego ruchu wyzwoleńczego i partyzantki radzieckiej, działającej na terenie Wileńszczyzny. Po wyzwoleniu oskarżeni, przewodząc na żołd central szpiegowskich anglosaskich imperialistów, uprawiali na terenie kraju szpiegostwo i dywersję. Naszej audycji słuchają zapewne mieszkańcy województwa białostockiego, olsztyńskiego czy pomorskiego. Słuchają mieszkańcy miast i wsi. Znają oni dobrze krwawego zbira i bandytę, mordującego, napadającego i grabiącego bezlitośnie. Bandytę Łupaszkę, Szendzielarza. Strumienie krwi i łez, dziesiątki zamordowanych żołnierzy Wojska Polskiego, Armii Czerwonej, działaczy ludowych, robotników i małorolnych chłopów krwawymi śladami znaczą szlaki, którymi wędrowały zwyrodniałe bandy Łupaszki, Minkiewicza, Młota i im podobnych.
Przez okres P R L u władza ludowa starała się wyeliminować ten temat nie tylko poprzez likwidację fizyczną żołnierzy wyklętych, ale także przez moralne sprawienie, żeby ludzie o nich zapomnieli. Natomiast kiedy nastała Polska Demokratyczna po osiemdziesiątym dziewiątym roku i rozpoczęły się niezależne badania prowadzone głównie przez Instytut Pamięci Narodowej, temat znów powrócił. Coraz więcej wiemy o tamtych czasach, coraz więcej mamy materiałów, które możemy badać, natomiast cały czas musimy pracować nad tym, żeby upowszechniać tę wiedzę wśród młodzieży.
Pamiętajmy, że tamte czasy były czasami wyjątkowymi. Wtedy narzucona została władza obca, władza przyniesiona na bagnetach Armii Czerwonej. Natomiast polskie podziemie, które przez cztery czy pięć lat walczyło o niepodległość kraju, nie mogło tak łatwo tego zaakceptować. Stąd ich walka, a stąd też ich dramat, bo przecież byli tak często zabijani i tak często trafiali do więzień, gdzie spotykali się z wyrokami śmierci. Także warto o nich pamiętać, warto odświeżać ten temat i warto uczyć młodych ludzi.
Swoją obecność i pamięć tego szczególnego dnia zaznaczyli również młodzi ludzie z ruchu narodowego, którzy z sugestywnym transparentem pojawili się na uroczystościach. Młodzież przeprowadziła również zbiórkę pieniężną, z której dochód zostanie przekazany na rzecz Fundacji Niezłomni imienia Zygmunta Szendzielorza Łupaszki, zajmującej się między innymi poszukiwaniem i restaurowaniem miejsc pochówku bohaterów polskiego podziemia.
Generalnie widzimy zainteresowanie historią, jest to chociażby związane z tą ilością organizacji paramilitarnych czy jakichś grup rekonstrukcyjnych, które uczą historii właśnie poprzez kontakt z tamtymi czasami. Także warto uczyć młodzież. Młodzież bardzo chętnie przystępuje do takich działań. Prowadzi teraz na przykład zbiórki pieniędzy na ekshumowanie i badania szczątków żołnierzy wyklętych, na budowę pomników. Młodzież chce dowiadywać się historii i warto im to umożliwiać.
To dla młodzieży też skierowany był wykład i projekcja filmu, które odbyły się trzeciego marca w kinie Gwiazda.